Dobiłem. Ty też dobiłaś, widzę.
Nie tu. O, jakie to jest wrażliwe! Widzisz, jak ja się odwracam?
No widzę właśnie, to jest jakieś takie... Preloaded, preloaded, Bonnie, what, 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 feedback, what, what, what. Um, one się już ruszają, ja chyba nie sądzę, żebyśmy, żebyśmy mieli grać w to solo, nie?
Tak. Um. Um.
Y, y. No nie mogę się przestać na niego patrzeć! Przestań.
Foxy idzie w moją stronę.
Przestań.
Oh shit.
Um,
O, leci! Biegnij! Do biura, do biura, do biura, do biura, do biura!
to... O, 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 nie, nie mogę się odwrócić!
Nie!
Czy on cię zabił?
Tak, bo mi zamknąłeś drzwi przed mordą!
Uuu.
So mean.
Czy on idzie od drugiej strony, czy nie? Idzie od drugiej strony.
Tak! Co tu mamy zrobić? To jest jakiś server time.
I don't know. Te drzwi chyba tak długo nie wytrzymają.
On faktycznie, on faktycznie napieprza w te drzwi.
My tu, my tu musimy przetrwać noc?
I think. Ale gdzie tu jest czas? Gdzie tu jest timer?
Nie wiem.
Może coś mamy zrobić?
Chick. Nie wiem, Bonnie idzie w naszym kierunku.
Pirate Cove i Jar Har Har.
Bonnie! Bonnie, zajmij się własną, kuźwa, nie wiem, własnym życiem.
Już się Freddy.
Co się patrzysz przez te drzwi? Jest tu, oj, jest tam Foxy Arcade, a zobaczę sobie, co jest w arcade'ach, czemu by nie?
Jestem chyba w Parcel Service.
My chyba powinniśmy, my chyba powinniśmy grać w to na publicznym serwerze, I guess.
O! To jest jakiś generator. Uuu, Jesus!
Ej, to jest dosłownie maze. Wlazłem do jakiegoś maze'u. Co, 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 co zginęłaś?
Nie.
To co, coś, co żeś zrobiła?
Wyłączyłam wszystkie światła.
Co ty gadasz? Ja, u mnie jest, u mnie jest spoko światło, wszystko. Bathroom.
Aha, żal.
No bo ja jestem jakimś arcade'zie. Nie, u mnie wszystko jest spoko. U mnie jest wciąż się świecą światła.
Oh, Bonnie! Hey, gang!
U ciebie jest zgaszone światło?
Już zaświeciłam. Co on robi? Jak on...
Co, co, czemu on tak dziwnie głowę obraca tam? Top, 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 top.
Oh, hell no!
Ej, jest zamknięte! Jest zamknięte!
No to ruchy!
Wow!
Szybko, szybko!
Bo! <laughs> Zamykaj to! Jesus!
Widzisz?
O!
Tak to się robi, a nie zamykanie drzwi przed nosem!
Sorry, sorry. Ale czemu Chica się nie rusza? To mnie zastanawia.
Bo jest Sun. Jeszcze nie wyrobili jej modelu. O, cześć, Foxy. Pa, Foxy. Bonnie i Foxy są po lewej stronie.
O co z tym chodzi, że jak się... Nie mogę się patrzeć na Bonniego, bo on dostaje pierdolca wtedy? Aj.
Uff.
Cześć. Um, um.
Jezus.
Ej, patrz na tego Bonnie, patrz na tego Bonniego, jak się tam patrzy na nas.
Jezus.
Tym martwym wzrokiem.
On się na ciebie patrzy.
No co tam, kolego, u ciebie? Jak się miewasz?
Jezus, z swoim kręgosłupem wszystko w porządku?
<laughs> Nie wiem, czy u niego wszystko w porządku, się tak patrzy.
You scurvy landlubber never stood a chance.
Eee, eee,
Cześć, gang.
Bonnie...
Shall we part?
Uff. Cześć, co tam?
Co to było?
No zgadnij.
O, cześć Foxy.
<laughs> Misiasty.
Czy on nie otworzy tych drzwi faktycznie?
Mam nadzieję, że nie.
Ten Bonnie w ogóle.
What's wrong? Am I too fast for ya?
Hi!
Stuck to the ground like a barnacle on a ship.
Popełniłaś błąd.
<laughs> Popełniłam troll!
Eee, on biegnie za tobą, nie? A! Bonnie.
Oh shit, Freddy się obudził!
Bonniego mam za sobą.
Ej, otworzysz mi drzwi, Sigma? O kurwa. Freddy! Freddy is triggered!
Wow, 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 wow. Wszyscy są za mną, wszyscy są za mną!
Jak on biegnie! Do kibla, do kibla, do kibla!
Nie mam jak do idę do drzwi, idę, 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 to, to, to.
Do męskiego!
To.
Wszystkie męskie są zamknięte, ale siara.
O, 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 zamknąłem, zamknąłem, jestem w biurze. O, god.
Jak on kurwa?
Jak oni działają? Server time sześć minut. Udało nam się przetrwać sześć minut.
Ja pierdzielę. One oba, kurwa... Czekaj, Foxy ci bije w drzwi, Freddy stoi na wejściu od y, prawej strony biura.
Ale Freddy tak jakby działa jak Bonnie, zauważyłem.
Hello.
Jak się, jak sunął nagle Bonnie w moim kierunku?
No też to widziałam.
What the fuck?
<laughs> Chciałabym zwiedzić arcade'y, bo jeszcze mnie w nich nie było.
Arcady są ciekawe, tylko ciężko jest po prostu teraz stąd wyjść, bo to, no to tak mi kurna kampią.
Ale Freddy... No właśnie.
Cześć Freddy.
<laughs> Jak one się odwracają.
To się tak na ciebie tam patrzy.
Hey, bitch. Leee! Kurwa, friki. O, nieważne!
<laughs>
No, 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 no! <laughs> Ale friki, ale friki, patrz na niego, patrz na niego.
O, e, e.
<laughs>
Uh, you okay there, Freddy?
Miłen Zaza.
Didn't expect me to show up.
<laughs>
I zniknął. He, he just disappeared.
Ale silly.
Jezu, wystraszyłem się ciebie, kuźwa.
Nieprawda. <laughs> No i co, widzisz to gdzieś?
No, łazi, łazi gdzieś w arcade'zie.
Tak, tak, schizofrenia.
O, siema.
O, cześć Fred. Hi Fred.
Hi, Fred.
Bardzo ładne arcade'y. Wróciłabym tam znowu.
No.
Bonnie idzie w moim kierunku, no.
Idzie, idzie Bonnie, no i Fred się patrzy.
Yy.
Cześć. Hello, Fred.
No nie mogę się odwrócić. A kuku.
When you wake up, just remember, friends are for
A kuku. A kuku.
Oh shit. No!
Aj.
<laughs> All right, gang.
Co on tam rozwala?
Jesus.
Jezus.
Ale siara, ale si...
Aż chcę wyjrzeć. Czy jest gdzieś tutaj chłop? Nie, jedynie Bonniego widzę, jak idzie w moim kierunku.
Hej, ktoś idzie w twoim kierunku?
Stoi za rogiem chłop.
That's so nice, you can shake his hand.
No thanks. I... Wpuść mnie, bo Foxy tu kuźwa idzie. Kuźwa mać!
Ty to widzisz jako problem?
Tak? Otwórz drzwi.
No przecież ci otworzyłam. Masz otwarte z drugiej strony.
Mm, mm.
<laughs>
Aj.
Hello, gang.
either of us.
Here he comes.
Mmm.
I do not see.
Kozak.
I might be blind. A tu jest!
On się...
Jezus, jak on nawala.
Uh. Bonnie.
Wpuśćmy go, on tu chce tak bardzo wejść.
No to wpuść go jak chcesz.
Okej.
Just kidding.
Okay. Stoję jak debil odwrócony plecami.
That you didn't invite me.
No to nie.
Too bad.
We did invite you!
Gdzie jest?
You just didn't come!
A on rozwalił tu.
Vashti, just
Cześć. Ale, ale ty ładny.
O!
Aleś ty ładny.
you're stuck to the ground like a barnacle on the ship, aren't you?
Czy ty to widzisz?
Nie, ale uciekłem przed Foxym.
Widzisz?
A czy, czy Foxy cię zabił?
Tak! Napuściłeś go na mnie!
No nie, on sam się uaktywnił. No ten Foxy.
Ty go uaktywniłeś i zabił mnie! A ja się patrzyłam.
Czemu on jest taki agresywny?
Ja miałam romantyczny stare down z Bonnie, a ty napuszczasz na mnie Foxy'ego. Wiesz co? Zazdrosny jesteś, zazdrosny jesteś. Toksik. Otworzysz mi drzwi, Sigma? Okej.
Co, co to jest?
Okay. <laughs>
Właź, chodź.
Oh God. Oh God, no mówi dziwnie.
Co ten Bonnie robi? What the fuck? No Foxy chce się po, po, pobawić z Bonnim, no idź stąd. Hop, kuźwa. Dostaje furii. Dobra, tego się nie spodziewałem.
Tośmy pozwiedzali!
<laughs> To się mi pozwiedzali dosłownie.
Znaczy ja przeszłam już całą pizzerię, nie wiem jak ty.
Też. Znaczy nie byłem na zapleczu. Czyli tu?
Ej, na Bonniego, jak się za bardzo nie ruszasz, to możesz z nim, z nim sobie postoić i popatrzeć na siebie.
Ale gaśmy światła, będzie ciekawie. E, tipo uzujący ten. Jak się, jak ty to zgasiłaś? A tu!
Przytrzymałam.
Uuu.
No i u mnie zgasły.
I ma, ja, u mnie też, masz latarki.
Oh shit.
Uuu, Bonnie jest po lewej, po prawej.
Foxy z przodu. Foxy, tak.
I see, I see, I see.
Let's run!
Chodź!
Thanks, mate.
Round and round we go. Going
Eee!
Ty, tutaj nic nie widać. Uuu.
No. O, i same się włączyły.
Ale brudne szyby. O, cześć, Boniak.
E, co jest grane? Czemu to tak mruga?
Widzisz go? Nie wiem.
Ha?
Golden Freddy. What the fuck?
When you wake up, remember
O kurwa, run!
Strike laser Foxy? Just run and dodge is not worth hiding or running straight? What?
What?
Ha?
Ten Foxy jest biały! Cały biały!
O, widzę go tam.
Dawaj do arcade'ów, dawaj do arcade'ów.
O!
Oh shit.
Um. Czemu jest muzyka z Mortal Kombata? Ła... Za, za mną! Za mną! On jest... Hej Jay, co tam u ciebie?
Jak on biegnie!
Hej! Hej! Co tam, jak się nie masz?
Leave me alone!
Pa? Ty, Bonnie też biega?
Okej.
Co jest?
Tak!
Ale, ale he silly. He, he silly running.
O kurwa, nie działają drzwi!
<laughs> Będzie się... O, cześć, co tam u ciebie?
Run, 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 run! Run, he's right behind me!
Hi.
Hey, Bonnie! Oh shit, you're fucked.
Hi there.
Ah!
O, on to może wejść!
good time to hold.
Oh shit!
<laughs> Jak poleciał?
Au! On one-shotuje!
Jak poleciałaś?
Ah!
Jesus. Dobra, biegamy w kółeczko, biegamy w kół... O, jo, jo, o, what? Bo, Bonnie się zmęczył.
Round and round we go. Going.
Ja i mój kumpel Bonnie, patrz to. A, dobra, nieważne. A. Cześć, witam cię bardzo serdecznie.
Mam latarkę. Mamy.
Ten w... Tylko pamiętaj, latarka, lata...
I'm flashing you.
jak flaszujesz, to marnujesz szybciej latarkę, więc uważaj.
O kurwa.
Jak się to nakręca? Tu się to nakręca?
Właśnie klikłam.
A tak, tu. Patrz, jakie, jakie sympatyczne animatroniki na scenie stoją. Nie łaź tam, nie łaź tam, bo zginiesz przez nich.
Hey, check this out! Woo,
Don't! Don't!
it's time.
Yy, to i Bonnie się uruchomił.
O, o, o. Czy one są jakoś tak szczególnie szybkie, czy...
Są. Są. Oj, są.
Oh, he. Okej. Idzie w moją stronę.
Nie sprintuj, po prostu się cofaj, uciekaj. Stracił cię ze wzroku?
Chyba tak.
O kurwa, ja nie mam jak stąd uciec, nie?
Przecież są takie wyrwy w tych.
Są, nie? Ale...
O, o. Parts and service. Okej, gang.
Ja nie wiem, czy my to przetrwamy.
Okej, bet.
Dobra, rąbać to idę tędy. O! Um, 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 e, Jay?
Jak, jak tupta, jak trupta. No.
Mamy chyba przesrane. Albo i nie? Dobra, stracił, za, stracił zainteresowanie.
Dlaczego?
Okej. Nakręciłaś marionetkę?
Tak. I have priorities!
Bonnie mnie...
Oh shit, he's close. Nope, nope, nope.
Bonnie! Bonnie!
Piece off. A on za tobą biega.
Piss off, you... you... No odwal się!
Łęka! Czemu wejście na scenę jest od strony kibla? What?
Nie wiem, to jest jakoś tak dziwnie zrobiona ta mapa.
Czyli pierwszy uruchamia się Boniak.
Yy, zależy. Bonnie, Chica, albo Bonnie, albo Chica. Weź pod uwagę w ogóle, że jak my graliśmy w to pierwszy raz, to nie wiedzieliśmy, że można się ukryć, że można uciec przed tymi animatronikami. I my cały czas biegaliśmy. I tak przez <laughs> całą noc uciekaliśmy przed animatronikami. Z dwa razy nam się udało.
Uuu.
Poszedł w twoim kierunku.
I think so.
Dobra, już, już ten stwierdził, że nie będzie. Za niedługo będziemy musieli do marionetki podejść. No w sumie mamy trochę czasu, że zanim się odkręci, no ale no.
A po kiego? <clears throat> O, kaloryfer, o jak fajnie. O Jesus, Chica, cześć. Ale wy piękne jesteście.
Gdzie ty jesteś?
E, przy Witheredsach.
Wiadomo, gdzie jest toy Bonnie?
Nie, ale keknę, jak się gdzieś zbugował.
W sumie to byłoby nam na rękę. Kinda.
Wait. Jest przede mną. Oh shit, nie, nie jestem w stanie określić, gdzie on jest. Jest niedaleko Witherów.
Eee, poszedłbym na... Idę nakręcić marionetkę na szybko.
Jest w głównej e, sali.
Okej, cofam. Chica się uruchomiła.
Oh shit.
Jak ona stoi, what the fuck? Ona tak, jak chodzi, to ma taki creeping, a jak stoi, to ma takie I'm actually. O, pobiegła za tobą!
Oh fuck.
Pobiegła za tobą! Oj!
Oh shit! <laughs>
Don't you f... Nie gadaj.
Bonnie, Bonnie, Bonnie! O, Come on!
A, o, no żeś mi kuźwa ich uruchomiła! Fajnie, fajnie, doceniam! Uspokoili się? Uspokoili się, okej.
Well...
Well...
Stoją razem obok siebie, obok Mangle.
No to fajnie, no to tam jest akurat przejście do marionetki.
Ale dumna z siebie Chica.
Jakim cudem oni cię zauważyli, to mnie zastanawia.
No właśnie, ja byłam bardzo daleko od nich i jakby w wencie po drugiej stronie mapy o, ja zauważyłam poświatę Chiki i Chica mnie po prostu zauważyła.
O, cześć, Chica.
A jak mnie to i Bonnie zauważył, to po prostu po drodze miał.
O, widzi mnie. A dobra, nie widzi mnie. Mam taką muzykę, jakby faktycznie coś mnie widziało, ale nie widzi.
O, widzę cię. O Jezus.
No. Oni tam creepują przy marionetce. Jak marionetka się odkręci, to mamy przesrane.
Ale siara, no!
Zejdę z widoku.
Chłopaki!
Nie możesz się odrodzić?
Ryz. A jak się mogę odrodzić?
Yy, jakiś tam chyba klawisz X może? Albo V?
Nie, pod X-em jest zmiana kamery. Czy mogę patrzeć i śledzić ciebie, co robisz, albo o siebie.
Ale ta latarka ciulowo działa, jak kucam. Hej, Chica. No kurde, ja chcę iść <laughs> nakręcić marionetkę, ale nie mogę! O Jezu, to i Freddy się jeszcze uruchomił do tego.
Trochę leżę.
Fajnie, a marionetka już ma prawie połowę.
No.
Przydałoby się ją nakręcić i już miałbym z głowy. O, widzę, jak widzę twoje tutaj zwłoki. Zaryzykować?
Siema, co tam?
Riskin.
Mm. Freddy udaje, że nie widzi.
Git.
No to pa, I guess.
Uuu.
To i Freddy toruje się do, y, kieruje się do kibla. Do kibli.
Chica mnie widziała?
Ale siara.
Okej. Straciła nam zainteresowanie. Yy, te dźwięki!
Ale się jej ten, ten jej... To światło tak klipuje przez ścianę, widzisz?
Ta, ta i w sumie to dobrze, bo wiem, gdzie ona jest.
Idź na lewo, żeby cię nie zauważyła lekko, ale nie za bardzo, żeby mogła podglądać, czy idzie.
Jest git?
E, stoi w miejscu. Ona takie małe kroczki robi.
Ciekawe, czy jakieś, nie wiem, godziny się...
Jest na środku korytarza.
U. Ciekawe, czy jest jakaś godzina, że oni wiedzą, gdzie ja jestem dosłownie stricte. Tam jest Bonnie.
Mangle się uaktywniła!
You fucking what?
She did. I swear on my knees.
No to tyle było z nakręcania marionetki.
Fuck.
No, Mangle siedzi w wentach.
Tamtych?
I'm not sure. Uważaj na Chikę.
No Chica tutaj łazi, ona kurczę podziwia ściany, widzę. To jest... Kto tutaj łazi?
To i Freddy.
O nie, to nie jest Toy Freddy!
O kuźwa!
O,
Tam dalej! No chciałeś, chciałeś kuźwa, no z drugą masz, no z drugą.
kurwa.
Nie jestem w stanie nic zobaczyć. Mangle siedzi w wentach i się w ogóle nie rusza. Cały czas w tym samym spocie.
O.
Eee, coś jeszcze mogę podejrzeć? To i Freddy siedzi w kiblu. Ale wychodzi właśnie z nich. Siedzi w wentach.
E, tylko ten Foxy tutaj mi sprawia problem. Widzę jego światło tutaj w tym miejscu.
Ale siara.
No siaro, no już jest piąta rano, dam radę, na luzie.
No, ja troszeczkę nonszalancko podeszłam do sprawy. To i Chica jest na lewo.
Mm. Mam bardzo złą sytuację. Chica jest po lewej, Foxy po prawej. Widzę tu jego światło. No to jakby wie, wie gdzie ja jestem. Jesteś w stanie zobaczyć, czy będzie tu szedł?
No nie, ja nie mogę w ogóle wychylić z wentów. Jakby.
A teraz?
Eee, coś tam stoi, chyba Foxy.
No to on wie, gdzie jestem. On idzie w moim kierunku małymi kroczkami.
Może wytrzymasz do końca zmiany na tym.
I don't know. Słyszysz, jak on łazi, szybki jest.
No. Idzie od prawej. Okej.
On próbuje, on mnie próbuje obejść. Going in there.
On tam na tym kornerze siedzi.
Prawie ktoś jest. To Chica.
Nie widzę kto.
Uuu. Sześć minut.
Foxy idzie.
Sześć minut. Źle nie jest, to już mogę normalnie łazić.
Dawaj, dasz radę. Z przodu jest Toy Bonnie.
Widziałaś? O, okej, okej, okej.
Jest!
Pokaż się tutaj, ty śmieciu, ty.
Uuu.
Yy. Cześć, kolego. Ale, ale, ale kuźwa.
Skurczybyk. O, come on!
<laughs> Sorry, musiałem.